Szanujemy ją bardziej niż ich. Może to jest czas, by właśnie to teraz zrobić. Dobrze, wyślijmy naszego człowieka, by fabrykował roszczenia. Tym samym królowa Livia z Wolnych Marki, czy nasza żona, chce, byśmy spróbowali zrobić parę alchemicznych eksperymentów. Podeszła do nas ze swoim ostatnim eksperymentem i stworzyła miksturę płodności. No cóż, zdecydujmy się, że czy możemy takiej użyć? Może się stać to, że nic się nie stanie, albo zyskamy płodność plus 33%. No cóż, wypijmy to. I o dziwo ta mikstura zadziałała. Nie przyniesie nam to raczej nic nowego, ale być może warto było jej użyć tak po prostu, by poprawić jej nastrój. Ok, spróbujmy sobie sfabrykować roszczenia do Bannerwatch. Być może dzięki temu uda nam się niedługo zająć te tereny w wyniku krótkiego konfliktu. Jeżeli uda nam się zjednoczyć Skyrim, będziemy mogli ruszyć na Solstheim. No niestety, ale tak jak mówiłem, Jarl Odar zmarł na tą swoją chorobę, a Jarl Angi teraz go zastępuje. Tymczasem regent Vidic ją zastępuje. A Angi faworyzuje już nie nas, a naszego syna. Nie starszego, a młodszego. Angi mówi, że byłaby lepszym kanclerzem niż Hert. I to jest prawda. Ale nie ma co przesadzać. Jest ona już dosyć stara i może niedługo umrzeć. Niech ona daje jej po prostu szansę. Miejmy nadzieję, że nie dojdzie tutaj do żadnego konfliktu między nimi. Zobaczmy, jak dużą szansę na fabrykację roszczenia ma nasza postać. Całkiem sporawe.
Dziwo, również byliśmy szczęśliwi z życia. A tym samym straciliśmy to. Już nie jesteśmy szczęśliwi z życia i chcemy coś osiągnąć. No cóż, Ulfric, mag bojowy, zmarł w naszych, jakby to ładnie ująć, w naszych lochach. Był on heretykiem, tyranem i był liderem wieśniaków. Teraz możemy wypowiedzieć mu wojnę o wszystko praktycznie. Chociażby nawet dla zasady. Cóż, spróbujmy zatrudnić kolejnego szpiega, mistrza szpiegów. No i mamy świetnego zabójcę, którego myślę, że możemy mianować naszym królewskim szpiegiem. Zobaczmy teraz, co możemy zrobić w sprawie Jarla Skiora. A proszę, to zabójstwo jest jeszcze droższe niż było. A jeśli chodzi o kradzież? Jak będzie, jeśli chodzi o kradzież? To będzie ciekawe. No niestety, ale on nie ma żadnych artefaktów, ale za to król je ma. Dlatego możemy spróbować go ukraść. Orkową broń, ale to też będzie nas drogo kosztowało. Jak dla mnie za drogo. Nasze dochody się powiększyły w obecnej chwili. I tak jak myślałem, Angi umarła, a my byśmy sobie tylko zepsuli stosunki z naszym obecnym mistrzem szpiegów. Planujemy coś na specjalną okazję z naszą kochanką. Ale nasza żona jest trochę tym niezainteresowana i ma trochę inne plany. To jest dla nas ważniejsze, nasza żona czy nasza kochanka? Zaaranżujemy może bal. Zastanówmy się, co można tutaj zrobić. Jeżeli olejemy naszą żonę, to niestety staniemy się zdradliwi. Byłoby to dobre dla naszych intryg, ale pogorszyłoby jeszcze nasze zdolności dyplomacji. Myślę, że najlepiej będzie, jeżeli zaaranżujemy bal. Miejmy nadzieję, że nie wywinie z tego się nic złego.
Z tego co widzę, to Imperium Cyrodiiliańskie ma naprawdę szansę opanować cały świat. Posunęło się jeszcze bardziej na zachód. Jeszcze trochę i podbije cały Camlorn i co wtedy? Kolowiańskie posiadłości ponownie rozkwitają. No proszę, nasza żona próbuje teraz stworzyć miksturę, która zwiększy nasze umiejętności zarządzania. Jest ona dosyć niezłą alchemiczką. Możemy użyć jednej takiej mikstury i o dziwo zwiększyła się szansa na kontrolowanie naszej umiejętności dyplomacji. Jesteśmy w trakcie pewnej dyskusji z Alfringiem, naszym dworzaninem, gdy czujemy taką wielką złość, która w nas narasta. Jak on zaczyna gadać głupoty o jakichś śmiesznych rzeczach, które całkowicie nie mają praktycznego znaczenia. Zastanawiamy się, co zrobić. Uderzamy ręką w stół i zaczynamy krzyczeć. Nasz wzrok zmienia się na czerwony. Wpadamy w szał. Więc mamy 50% szans na kontrolę naszego gniewu i 50% szans na wybuchnięcie. No cóż, odgryźliśmy wielki kawałek stołu, a Alfric dalej kontynuował gadać swoje głupoty. No cóż, zdenerwowaliśmy się bardzo na stół i go zniszczyliśmy, ale Alfrigowi nic się nie stało, więc opanowaliśmy nasz gniew. Z naszym toporem, z jego pomocą, posiekaliśmy stół na drobne kawałeczki i zmieniliśmy go w opał. Alfric wreszcie się zatrzymał i zapytał, czy czujemy się dobrze. Ale potrzebowaliśmy chwili, by się pozbierać. Tym samym prawdopodobnie niedługo, pewnie dzięki tej sytuacji, dostaniemy pewien przydomek. No cóż, cierpliwość jest pewną zaletą. Nie możemy być zbyt agresywni i przede wszystkim nie możemy być zbyt bezlitośni. Tylko że Feldir jest cierpliwy. Nie możemy mu pozwolić, by był okrutny, więc może ta cierpliwość sprawi, że prędzej czy później przestanie być okrutnikiem. Będąc ostatnio w stajni, trafiliśmy na nowe konie, które idą niestety nie do naszej stajni, nie do naszego dworku, a do dworku naszego mistrza konia. Szkoda, że nie mamy takich koni jak nasz mistrz konia. <laughs> No niestety, ale teraz pojawiła się gildia złodziei i zgadnijcie gdzie? W Nilheim. Nie dość, że tutaj są już szmuglerzy, falmerzy, to jeszcze to. No niestety, ale również musimy poradzić sobie z tym problemem i zapłacić dosyć sporą dawkę pieniędzy, by wytępić te gadziny. Tymczasem musimy zorganizować coś, przez co ludzie przestaną walczyć na naszych terenach. Zwiększmy autorytet korony na wysoki. Zobaczmy, ilu ludzi się na to zgodzi. Będą musieli nam dostarczać dosyć sporo żołnierzy, ale wasal będą mogli sobie wypowiadać wojny nawzajem. Nie jest to zbyt komfortowe dla nas, ale musimy się na to zgodzić. No proszę, więc Anki próbuje nas uwieść, ale nic z tym nie zrobimy w obecnej chwili. No Nibenay bardzo urosło, jeszcze trochę i wejść do Morrowind, przeszło nawet przez Skingrad, trochę Imperium Cyriliańskiego. Mamy właściwie Cyriliańskie Imperium Nibenay jako takie potężne królestwo. Pomyśleć, że wiele się tak naprawdę nie zmieniło od początku przejęcia przez nas władzy, bo te tereny były wtedy podzielone między Winterhold i między nas. No proszę, król Hrothgar jest zniedołężniały. Dziwo, nie jesteśmy zbyt dobrzy w spiskach i nie możemy w takowych uczestniczyć. A to wszystko przez to, że jesteśmy honorowi i sprawiedliwi. Możemy jednak spróbować pozbyć się takiej osoby jak księżniczka Lisy. Może to zrobić albo nasz agent Wilhelm, albo Gervar. Wydaje mi się, że lepiej będzie zapłacić Gervarowi. Będzie to mniejsza suma, a ma lepsze umiejętności. Zobaczmy, jak sobie z tym poradzi. Jestem ciekaw, kto będzie wtedy następcą tronu. Prawdopodobnie Eidis. Usłyszeliśmy o pewnym szaleńcu, który próbuje zastraszyć Anis. Anis nam przyszła i to powiedziała. Nie jest znana z zbyt dobrej dyplomacji i jest dosyć zdesperowana.
Być może uda jej się zająć tą sytuacją samemu, ale nie zrobi tego odpowiednio. No cóż, pomożemy jej w jaki tylkokolwiek sposób możemy. Zobaczymy, jak ta sprawa się potoczy. Sprawdźmy, gdzie przesiaduje sobie księżniczka Lisa. W Scinie przesiaduje, tak? No proszę, tak się już wymieszali. To wyślijmy więc naszego mistrza szpiegów do Sciny, by pomogła wprowadzić naszego zabójcę w nasze plany. Proszę, Graring ma syna razem z Emfrid, który się nazywa Wilod. Czy mamy już wnuka? Proszę, świetne wieści. Księżniczka Lisa zmarła, krztusząc się własną krwią, nie znając imienia swego zabójcy. Musimy się upewnić, żeby nasz człowiek pozostał cicho. I teraz to my jesteśmy następcą tronu. Biorąc pod uwagę fakt, że król obecny jest zniedałężniały, może to my odziedziczymy te tereny. Zobaczymy. On pewnie teraz nominuje na to miejsce kogoś innego. Więc zobaczmy, kogo on nominuje. Nie da się tego zrobić tak, żeby wszystko przeszło bardzo szybko. I proszę, teraz jest to Jarl Skior. Jest to Haki. Cóż, teraz trzeba się pozbyć Jarla Hakiego z Korwunjond. No niestety, ale Gervar się do tego niestety nie nadaje. Zobaczmy, jak dobrego mistrza szpiegów mają tutaj. Mają tutaj całkiem dobrego agenta, Goreka. Ale Goreka możemy się bardzo łatwo pozbyć. Czy on przyjdzie na nasz dwór? Niestety nie. Gdybyśmy mu zaproponowali matrylinearny ślub z kimś, kto jest w jakiejś dynastii, ale niestety nie mamy takich osób. I on się też na to nie zgodzi. No cóż, musimy czekać, ale to byłaby nasza jedyna nadzieja, jakby się nam to udało zorganizować. Więc kto tutaj głosuje? Chlowgar i Sifknir. Skior i Chlowgar. Skior z Ironbind i Chlowgar z Winterhold.
Niestety, ale nie mamy na tyle dobrego szpiega, aby pozbyć się obydwu z nich. Nie czujemy się zbyt dobrze. Chyba się rozchorowaliśmy. Musimy niedługo przysłać naszą żonę na nasze tereny. Ona tworzy cały czas mikstury, więc być może stworzy miksturę, która nas wyleczy. Miejmy nadzieję, że do tego dojdzie. Nie chcielibyśmy w końcu przedwczesnej śmierci, bo to byłoby straszne. Dlatego póki nie wyzdrowujemy, raczej nie będziemy dowodzić armią. Zastanówmy się teraz, który z naszych synów będzie najlepszy do rządzenia. Inugol nadaje się na wojownika, ale nie jest w tym zbyt dobry. Erich nadaje się z kolei na dyplomatę. Jest cesarski. Graring nadaje się zarówno na dyplomatę, jak i na świetnego wojownika. A nasz najmłodszy syn Feldir, no cóż, nie wiemy jeszcze, kim zostanie.